Od października mieszkańcy powiatu radomszczańskiego mogą korzystać z nowego mostu w miejscowości Przerąb. Ale już w grudniu zakończy się remont kolejnego mostu w miejscowości Przybyszów w ciągu drogi powiatowej. W ramach przebudowy poszerzona zostanie płyta nośna mostu, na której ułożona zostanie nowa nawierzchnia. Na obiekcie wykonane zostaną również płyty przejściowe, system dylatacji, zamontowany zostanie system odprowadzania wody oraz bariery. Całkowity koszt zadania wyniesie prawie 300 tysięcy złotych, z czego prawie 70 tysięcy to dotacja z Ministerstwa Finansów. To już dziewiąty obiekt przebudowany i wyremontowany w ciągu ostatnich 5 lat i piąty, na przebudowę którego powiat radomszczański pozyskał środki z Ministerstwa Finansów.
Nie jak pierwotnie planowano 600, ale 800 metrów liczy przebudowany odcinek drogi powiatowej 3934E Radomsko-Krzętów w miejscowości Strzałków. Na zwiększenie zakresu prac pozwoliły oszczędności wynikające z przetargu. W ramach przebudowy wykonano nową nawierzchnię jezdni z mieszanek mineralno-bitumicznych, grysowo-żwirowych, zjazdy indywidualne i publiczne, pobocza, odwodnienie, oznakowanie poziome oraz chodnik. Koszt inwestycji wraz z robotami uzupełniającymi to prawie 900 tysięcy złotych, z czego 100 tysięcy złotych to dofinansowanie gminy Radomsko. Zakończył się również remont drogi nr 3947E Radomsko-Sulmierzyce na odcinku Kolonia Lgota Krzywanice, gdzie od strony północnej jezdnia została poszerzona na odcinku prawie 1500 metrów, a w miejscowości Krzywanice został wykonany chodnik. Łączny koszt przebudowy to ponad 300 tysięcy złotych, z czego 75 tysięcy to dofinansowanie z gminy Lgota Wielka. Nową nawierzchnię wykonano również na drodze powiatowej nr 3930F w Płoszowie. Koszt wyremontowania 500 metrów ulicy Radomszczańskiej wyniósł ponad 94 tysiące złotych. Wkrótce rozpocznie się również przebudowa drogi powiatowej 3952E ulicy Piłsudskiego w Radomsku. Koszt przebudowy 320 metrów tej drogi to ponad 250 tysięcy złotych. Jeszcze w tym miesiącu wyłoniony zostanie wykonawca przebudowy drogi powiatowej 3915E na odcinku Pytowice-Kamieńsk. Szacunkowy koszt przebudowy tej drogi to ponad 270 tysięcy złotych, z czego 75 tysięcy to dofinansowanie gminy Kamieńsk.
Przygotowujemy się również do inwestycji na drogach powiatowych w 2016 roku. Opracowywana jest dokumentacja techniczna dla przebudowy ulic Sanickiej, Sucharskiego i Targowej w Radomsku oraz mostu w miejscowości Koziepole.